Poseł Bosak. Jest problem czy nie ma?
Platforma ma problem polegający na tym, że nie ma na pokładzie żadnego polityka wiarygodnego na wsi wśród rolników. I to nie przypadek, bo jest partią, która popierała bezwarunkowe otwarcie rynku europejskiego, w tym polskiego, na produkty rolne z Ukrainy. Jest partią, która popierała piątkę dla zwierząt pisowską, która była piątką przeciw rolnikom. Jest partią, która popierała zakazanie hodowli zwierząt futerkowych, a więc dochodowa branża polskiego rolnictwa. To jest partia antyrolnicza, tak jest kojarzona, popiera wszystkie bzdury z Brukseli, takie jak Europejski Zielony Ład, w ramach którego ma być um, ograniczone stosowanie substancji ochronnych, w wyniku czego koszt produkcji rolnej w Polsce wzrośnie, przekształcanie obecnych gospodarstw w bagna. No to są absurdy i Platforma to wszystko popiera i dlatego rolnicy nie chcą głosować na Platformę. I w tej chwili Tusk robi taki trochę desperacki ruch. Bierze gościa, którego retoryka przez ostatnie ileś lat była nie tylko niekompatybilna z Platformą, ale który opluwał zupełnie otwarcie Tuska, mówiąc, że jest szkodnikiem, że doprowadził Polskę do ruiny i tak dalej. No i liczą na to, że w ten sposób wejdą trochę w szkodę PiSowi na wsi. To się wam nie uda, dlatego że siłą opozycji, która jest wiarygodna wśród rolników, jest Konfederacja. To my byliśmy na wszystkich manifestacjach z rolnikami i na granicy, i przeciwko piątce dla zwierząt. Media może tego nie pokazywały, bo nas nie faworyzują. Natomiast prawda jest taka, że oddolne protesty rolnicze wiedzą, na kogo mogą liczyć, wiedzą, kto tam przychodzi, wiedzą, kto wspiera, wiedzą, kto w Sejmie dobrze głosował. I Konfederacja też wprowadzi rolników do następnego Sejmu.
Pana zdaniem, pana zdaniem Donald Tusk na tym ruchu zyska, czy nie?
Prawdziwych rolników. Ja myślę, że finalnie ani zyska, ani straci. To jest taki szum kampanijny.
Czyli bilans wyjdzie na zero.
Platforma Obywatelska jest oparta o elektorat wielkomiejski, progresywny, prounijny, zapatrzony w Brukselę. To jest niekompatybilne z nastrojami wśród rolników, którzy już się połapali, w jaką stronę idzie Unia Europejska, i rząd PiSu, i rząd Platformy nie, nie przekona rolników do siebie.
Patrzę.